Witamy w kursie budowy domu jednorodzinnego. W tej części pokażemy Państwu, jak wykonać ocieplenie poddasza. Po wybudowaniu stanu surowego na poddaszu mamy widoczne krokwie oraz impregnowane deski. Zanim przystąpimy do układania wełny mineralnej i montowania profili, należy pamiętać o tym, że wcześniej muszą być już wytynkowane ściany oraz wykonana posadzka betonowa. O tynkowaniu ścian oraz posadzkach mówiliśmy już w poprzednich częściach kursu, dlatego teraz przystąpimy od razu do prac związanych z ociepleniem poddasza. Drugą ważną sprawą jest to, aby mieć stuprocentową pewność, że pokrycie dachowe jest szczelne, a dach nie przecieka. Dlatego najlepiej prace wykończeniowe na poddaszu wykonywać po okresie intensywnych opadów lub sezonie zimowym. W momencie, kiedy wykańczamy nasze poddasze, jest wczesna wiosna i panują roztopy. Jest to idealna pora, aby sprawdzić, czy dach jest całkowicie szczelny. W naszym przypadku na poddaszu zauważyliśmy dwa delikatne przecieki, które zaznaczyliśmy wcześniej czarnym pisakiem. Po wejściu na dach i odsunięciu dachówki okazało się, że w tym miejscu była przetarta membrana. Usterki te naprawiliśmy taśmą do reparacji membran, która wygląda tak. Mając pewność, że dach jest całkowicie szczelny, przystępujemy do prac związanych z ociepleniem poddasza. Na początek przygotowujemy materiał, który będzie nam potrzebny. Na górę wnieśliśmy rolki wełny mineralnej, profile aluminiowe, płyty kartonowo-gipsowe oraz membranę paroizolacyjną. Są to główne materiały, które będziemy wykorzystywać. Bardziej szczegółowo omówimy je w dalszej części filmu. Do rozpoczęcia pracy potrzebne nam będą również narzędzia oraz drobniejsze materiały. Mamy tutaj uchwyty do profili, wkręty, taśmę akustyczną, kołki szybkiego montażu, nożyce do cięcia blachy, szlifierkę kątową, młotek, miarę, ołówek oraz sznur traserski. Przyda się również pas na narzędzia, długie łaty oraz poziomice.
Pracę rozpoczynamy od przeniesienia dolnego poziomu krokwi na otynkowaną ścianę. Robimy to za pomocą długiej łaty. Na ścianie wyznaczamy również położenie jętek. Podobnie odznaczamy krokwie od drugiej połaci. Wyznaczone punkty wyglądają następująco. Teraz musimy ustalić grubość izolacji termicznej i nanieść jej poziom na ścianę. U nas pomiędzy krokwiami będzie ułożona wełna o grubości dwudziestu centymetrów, natomiast na wierzchu warstwa o grubości pięciu centymetrów. Ponieważ nie wszystkie krokwie są równe, obrys wykonamy nie pięć, a siedem centymetrów niżej. Dodając dwa centymetry rezerwy, będziemy mieli pewność, że wełna nie zostanie ściśnięta. Wiedząc to, od kresek na ścianie odmierzamy siedem centymetrów i zaznaczamy miejsce, gdzie będzie przykręcony profil przyścienny. To samo robimy w pozostałych miejscach. Za pomocą sznura traserskiego rysujemy linie wyznaczające obrys zabudowy.
Podobny obrys wykonujemy po drugiej stronie poddasza. Na ścianie wyznaczamy położenie jętek oraz krokwi. Z tej strony poddasza przebiega rura odpowietrzająca kanalizację. Zaznaczamy jej położenie, aby w tym miejscu nie mocować kołków. Podczas wyznaczania obrysu zabudowy musimy sprawić, aby sufit był w poziomie. Żeby to skontrolować, pod belką wyznaczamy poziomą linię. Następnie za pomocą miary sprawdzamy, czy odległości są wszędzie takie same. Po dokonaniu niezbędnych poprawek wyznaczamy obrys dla profili przyściennych. Na pierwszej ścianie również rysujemy poziomą linię i sprawdzamy położenie sufitu. W tym przypadku również dokonujemy poprawki, aby sufit był prosty. Linię wyznaczającą sufit nanosimy również na belkę konstrukcyjną. Robimy to z obu stron belki.
Za chwilę na całej długości belki wyznaczymy linię dokładnie taką, jak widzimy teraz. Ponieważ linia ta również musi biec w poziomie, sprawdzamy wysokości na obu ścianach szczytowych. W tym celu korzystamy z poziomu naniesionego na ścianach, który był potrzebny do wykonania posadzek. Znajduje się on na wysokości jednego metra od gotowej posadzki. Poziom ten przenosimy bliżej środka za pomocą łaty z oczkiem. Od narysowanej kreski odmierzamy odległość do sufitu. U nas wynosi ona sto osiemdziesiąt trzy centymetry. Taka sama odległość powinna być na drugiej ścianie szczytowej. Na tej ścianie mamy oparte płyty i nie możemy przenieść poziomu bliżej środka. Dlatego w tym przypadku podnieśliśmy poziom o trzydzieści centymetrów i do linii na górze powinno być sto pięćdziesiąt trzy centymetry. Sprawdzamy zatem, czy wymiar się zgadza. W naszym przypadku na tej ścianie linia jest pół centymetra niżej, jednak tak małą rozbieżność możemy zaakceptować. Rozciągamy zatem sznur traserski pomiędzy dwoma ścianami szczytowymi i wyznaczamy linię sufitu na belce konstrukcyjnej. To samo robimy po drugiej stronie belki. Teraz przejdziemy do wyznaczenia obrysu zabudowy przy ściankach kolankowych. Aby to zrobić, musimy ustalić, na jaką odległość odsunąć zabudowę. U nas odsuniemy ją tak, aby znalazła się tuż przed rurą kanalizacyjną, czyli trzynaście centymetrów od ściany murowanej. Mając ustalony wymiar, nanosimy go we wszystkich narożnikach poddasza. Następnie sprawdzamy, czy odległości pomiędzy liniami są takie same. Musimy sprawić, aby ścianki kolankowe były względem siebie równoległe.
Na tym etapie dokonujemy niezbędnych poprawek. Po dokładnym wyznaczeniu pomieszczenia sznurem traserskim wyznaczamy linię zabudowy. Z drugiej strony robimy tak samo. Przykładamy poziomicę do linii i przedłużamy ją na ścianę szczytową. Rysujemy ją w idealnym pionie. Wygląda ona tak. To samo robimy po drugiej stronie. Następnie rozciągamy sznur traserski i wyznaczamy lico ścianki na krokwiach. Po strzeleniu sznurem linie wyglądają tak. Tam, gdzie sznur słabo się odbił, poprawiamy ołówkiem. Taki sam obrys ścianki wyznaczamy po drugiej stronie poddasza.
Jak widać, linie na krokwiach znajdują się w tym samym miejscu, co linie na ścianach szczytowych. Teraz wyznaczamy obrys we wnęce pod daszkiem. Tutaj nie ma rur instalacyjnych, więc obrys wykonujemy jak najbliżej ścianki kolankowej. Przykładamy do niej profil U D dwadzieścia siedem i wyznaczamy linię. Kiedy zrobimy to po obu stronach wnęki, kontrolujemy wymiary pomieszczenia. Tutaj również musimy sprawić, aby było ono prostokątem. Sprawdzamy więc odległości oraz przekątne. Następnie wyznaczamy obrys na ściance szczytowej. Ponieważ tutaj krokwie mamy równe, linię wyznaczamy nie siedem, lecz pięć centymetrów poniżej. Pomiędzy punktami strzelamy sznurem traserskim. Wyznaczamy również pionowe linie dla ścianek kolonkowych.
Po wykonaniu całego obrysu przechodzimy do wykonania konstrukcji z profili. Jako pierwsze potrzebne nam będą profile U W pięćdziesiąt. Wyglądają one tak. Profile, które będą przylegać do posadzki oraz ścian, oklejamy taśmą akustyczną. Taśmę przyklejamy na grzbiecie profila. Oklejony profil układamy przy linii wyznaczonej na posadzce. Montujemy go na stałe za pomocą kołków szybkiego montażu. Jeśli chodzi o rozmiar kołków, to u nas mają one średnicę sześć milimetrów i długość czterech centymetrów. Należy pamiętać, aby podczas montażu nie przewiercić rurek instalacyjnych. Dlatego najlepiej od razu zaznaczyć ich położenie ołówkiem. Do ściany pozostało nam dziewiętnaście centymetrów. Na profil naklejamy taśmę akustyczną i ucinamy potrzebny fragment.
Po przyłożeniu mocujemy go dwoma kołkami. Teraz przechodzimy do montażu profila U W pięćdziesiąt przy krokwiach. Aby go zamontować, potrzebne nam będą wieszaki E S P sześćdziesiąt na sto dwadzieścia pięć. Wieszaki te wyginamy pod odpowiednim kątem, tak jak to widać na tym ujęciu. Wieszak przykładamy do linii wyznaczonej na krokwi i przykręcamy dwoma wkrętami do drewna. Do tak przymocowanego wieszaka przykręcimy za chwilę profil. Na razie jednak montujemy kolejne wieszaki na pozostałych krokwiach. Do wieszaków przykładamy profil i odmierzamy wysokość słupków. U nas będą one na pięćdziesiąt sześć i pół centymetra. Słupków nie wykonujemy z profila U W pięćdziesiąt, lecz z profila C W pięćdziesiąt. Jak widać, ma on zawinięte krawędzie do środka i swoim kształtem przypomina literę C. Ucinamy potrzebną ilość słupków.
Jeśli chodzi o przecinanie profili, to używamy tutaj tarczy do metalu o grubości jednego milimetra. Szybko przecina ona blachę, a także wytwarza mało iskier w porównaniu do szerszych tarcz. Aby ustawić słupki, najpierw mierzymy szerokość płyt. Mamy tutaj sto dwadzieścia centymetrów. Słupki więc ustawimy co sześćdziesiąt centymetrów. Przykładamy miarę do początku profila i co sześćdziesiąt centymetrów rysujemy linię. Jak widać, mamy tutaj wielokrotność tej liczby, czyli sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści i tak dalej aż do końca profila. Pierwszy słupek ustawiamy na początku. Aby się nie przewracał, przykręcamy go od razu wkrętem. Do łączenia profili używamy blachowkrętów o długości dziewięć i pół milimetra lub trzynaście i pół milimetra. Najlepiej zakupić wkręty z płaskimi łbami, ponieważ nie wypychają one płyty gipsowo-kartonowej. Wkręty te posiadają na końcu wiertło, dlatego ich wkręcenie nie stanowi problemu. Na słupek nakładamy górny profil U W pięćdziesiąt. Tutaj również skręcamy oba profile. Następnie ustawiamy słupek do pionu. Kiedy to zrobimy, przykręcamy profil do wieszaka. Pozostałe słupki umieszczamy w wyznaczonych miejscach.
Stawiamy je tak, aby narysowane linie znalazły się w osi. Po wykonaniu konstrukcji sprawdzamy, czy stoi w pionie. Jeśli wszystko się zgadza, przykręcamy ją do wieszaków.